Osoba musi zobaczyć siebie, gdzie jest w przyszłości, czyli be, do, have. Działa to w ten sposób, że najpierw musisz zakotwiczyć cel, w którym masz być. Czyli on zanim, aby być tam, gdzie nie jesteś, musi stać się osobą, jaką nie jesteś. Czyli tutaj budujemy nad mindsetem, kogo udajesz, kim się stajesz, tak? Jest wiele takich technik. Ci moi klienci zapisują te cele, ale później poza be jest do. Czyli jeżeli już masz swój samokoncept, jeżeli widzisz, że jesteś najlepszy, że dostajesz, że tak powiem, kolejne próby grania w nowych klubach, jesteś sprawnie, mentalnie jak najbardziej funkcjonujesz, to kolejna jest rzecz, że ty musisz w tym kierunku działać. Ty możesz swoją postawą na boisku, swoją postawą w social mediach, swoim byciem tu i teraz pokazać, że na granie w wyższej lidze zasługujesz. Czyli